Cześć, z tej strony DRUSZOK. Dzisiaj jesteśmy klasycznie na G cztery Skins. Jeszcze przed materiałem zachęcam was do wpisania kodu DRUSZOK, który da wam pięć procent więcej do doładowania oraz tutaj taką skrzyneczkę y, kompletnie za darmo. Jeszcze wspomnę, że do wygrania jest gra niespodzianka o wartości minimum pięćdziesiąt złotych. Wystarczy skomentować ten film i ostatni, zresztą wszystko macie w opisie. A więc tak, dzisiaj mamy prawie że dziewięć tysięcy złotych, więc myślę, że sobie ciekawego tutaj pootwieramy. E, sprawdźmy sobie może na początek, wjedźmy sobie w skrzynkę One Thin Ice, no nie wiem czytać. Zobaczymy, co tutaj nam odda, myślę, że z pięć razy na początek nie będziemy tutaj. Okej, to jest całkiem spoko, to jest... To jest spoko. No, to jest, to, to, to jest bardzo spoko. No po, no... No, no co ja mam mówić, no sami widzicie, sami widzicie, co tutaj dało. Po sprzedaniu już mamy ponad dziewięć tysięcy, no to teraz to lepiej. Otwórzmy sobie drugi raz tą skrzyneczkę, no fajnie dała, fajnie. Mam nadzieję, że drugi raz da znowu coś. Chociaż no tu już, tu już nie jest, reszta nie, to jest chyba słabe, to jest giga. No jest w plecy, ale otwórzmy sobie do trzech razy sztuka, nie? Jeszcze raz, jeszcze raz. Spokojnie. No to jest lipka, to jest chyba lipka. No... Odpuśćmy sobie tą skrzynkę. Nadal mamy ponad dziewięć tysięcy, więc całkiem wygląda to spoko. E, może przejdźmy teraz do skrzynki mm, dwadzieścia jeden. Otwórzmy sobie też pięć. Zobaczymy, co skrzynka dwadzieścia jeden nam tutaj da ciekawego. No ale te P dwieście pięćdziesiąt chyba tego nie zwróci. Dam drugą szansę. Dam drugą szansę, ale tu już wymagam, tu już wymagam czegoś więcej. Black Laminat tylko, ale no nie, no, no nie, no nie. Otwórzmy sobie Windmilla. Tu już skrzynka za... To, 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 to już dziewięć stów idzie, tu już... Tu już musi. Tu już coś fajnego, jednak... Jednak, jednak żądam. Emerald Dragon! Ale... No... No... To, to jest, to, to jest jakiś... Halo? To jest jakaś ukryta kamera? Halo? Przejdźmy sobie może tym razem do jakiejś skrzynki eventowej, czemu nie? Otwórzmy sobie... No myślę z pięć razy. Rambit Rampage. Ale no tu chyba fajnie dało, to jest chyba spoko. Otwórzmy sobie drugi raz. Mamy jeszcze te jajka, nabijmy sobie ich trochę. Dobra, sprzedajmy sobie. Zobaczymy, co tutaj z jajków dostaniemy fajnego. trzy tysiące jajów. No dobra, lecą trzy tysiące jaja, jajów, ale jaja. No, zawsze coś. Wjechałbym sobie skrzynkę gacia trzy razy. Chociaż... No nie wiem. No dobra, otwórzmy sobie trzy razy. tysiąc pięćset złotych. Proszę. No tu już coś, coś, coś. Okej.
Dziękuję. Póki co mamy profit. Skrzynka Mysterious. Z pięć razy. No spróbujmy, siedemset złotych. To jakby coś sypnęło. Sandstorm? No nie wiem, czy to drogie jakieś chyba? Czy nie? No ale... Takiego czegoś to ja tutaj nie chcę. Druga szansa. To chyba nadal jest słabo też. Dokładnie. A jakbyśmy sobie otworzyli tysiąc złotych? Spróbujmy. Proszę. Jednak pięć, tutaj coś. To jest słabo. Jest giga słabo chyba. No jest. Ale nie byłbym sobą, jakbym drugi raz tego nie otworzył. Proszę, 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 proszę. Mam nadzieję, że tego nie będę żałował. Proszę, proszę. To jest... Może skrzynia Be Active? No, możemy spróbować. Be Active'a. Może na końcu jeszcze jakąś bitwę skleimy, bo dzisiaj Silk Tiger, ale zdrapany, zdrapany. No jest tutaj plus nadal. Otwórzmy sobie drugi raz tego Be Active'a. Mm. No nie, tak to nie. Otwórzmy sobie tutaj skrzynę bonusową. Skrzynia bonusowa, może tutaj nam... No taki uspik. pięćset złotych by było spoko. I chyba mamy tego uspa, czy M K? Okej, mamy dziewięć klocków, więc wydaje mi się, że można coś na bitwę wlecieć. Za dwieście złotych damy jeszcze szansę temu, tym masterom. Wrzućmy do tego konduktorka i jednego Big Ballera. Mam nadzieję, że nie będę tego żałował. Dobra, na trzech, na trzech, spokojnie. No pięć tysięcy złotych. Trzeba czasami zaryzykować. Mam nadzieję, że w tym, że w tym przypadku się poszczęści. No, mogę mieć jedynie nadzieję. Eee, dwanaście skrzyń, to trochę grubych tej skrzyń. Ale czy dla mnie to będzie grubo, czy dla nich Hobbit? Hobbit? trzysta złotych, okej, początek spoko. No, tu już ten happy, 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 happy. Okej, teraz dla mnie ten happy. To teraz dla mnie może Hobbit tamten albo happy tamten. To drogie chyba, czy nie? O, okej, dziękuję. No, dziękuję, co ja mam więcej, co, co ja mam więcej mówić? Okej, a ten Eliga drogi, droższy. Chociaż to jeszcze konduktor i Big Baller jest na końcu, więc z jednej strony póki co się cieszę, ale nie wiem, co się stanie na końcu, nie? Wszystko może się zmienić, tak naprawdę. Oj, właśnie, to, chociaż to trzysta złotych, myślałem, że to droższe.
Oj, cerk znowu dla niego. Jeszcze damy coś z Mastera. I później, albo może nie. I teraz na końcu, teraz. Chwilę, chwila była przerwy z dropami. Ale teraz wjeżdżamy, no nie takim glokiem, no nie takim glokiem. Na Big Ballerze czym wjeżdżamy? No i przegrywamy. Mówiłem, że na końcu może wydarzyć się wszystko. Dlatego twórzmy sobie dwa razy Big Ballera. Na czterech. Zamykam oczy. Zamykam oczy. Co tutaj ciekawego będzie? Oj, nie opłacało się. No nie. Trudno, trudno. Co mam mówić? Co mam mówić? Widzimy się w następnym. Bye bye.